Bieżnia inSPORTline Akamar to nowoczesna, solidna bieżnia z możliwością łatwego składania, posiadająca czujniki tętna w miękkich uchwytach. Cichy silnik o mocy 1,5 konia mechanicznego zapewnia prędkość maksymalną 16 km na godzinę. Amortyzowana powierzchnia pasa z elektroniczną regulacją kąta nachylenia w 12 pozycjach oraz system wyrównywania nierówności podłogi zapewniają duży komfort codziennego treningu. Przestronny obszar do biegania wynosi 114 na 44 cm. W pamięci komputera bieżni znajduje się 36 gotowych programów, 3 programy użytkownika, program manualny oraz możliwość kontroli prędkości lub nachylenia bezpośrednio przyciskami w uchwytach. Wszystkie potrzebne informacje są czytelnie wyświetlane na podświetlanym 5-calowym wyświetlaczu LED, który pokazuje prędkość, tętno, dystans, czas, kalorie i kroki. Pod wyświetlaczem jest miejsce na umieszczenie tabletu lub innych akcesoriów. Przydatną opcją jest program Matrix, który liczy okrążenia na torze o długości 400 metrów. Po bokach zamontowano dwa praktyczne uchwyty na napoje. Kolejną zaletą są wbudowane kółka transportowe, które umożliwiają przenoszenie do docelowej lokalizacji. Te właściwości sprawiają, że bieżnia inSPORTline Akamar jest idealnym sprzętem do ćwiczeń w zaciszu własnego domu.